Dobra, test obudowy robimy. Jak rozpierdolę telefon, to mi odkupujesz. O, przeżył chyba.
Ile? Ile?
Posypało się.
Chyba przy tych protestach. Zazwyczaj podziały wieczne w tym kraju, podziały. No nieważne. Co ten Neymar odjebał? No nie pierdol. Chłop się jeszcze wyjebał z drabiny. Dobry jest, ty.
Tutaj, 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 tutaj.
Jezu!
Kurwa.
Co się dzieje?
Karakany.
Ej! Karakany gonią! Małe skurwibąki.
Widzowie Pago.
Widzowie Pago, kurwa.
Pajek leci, pajek leci, pajek leci.
Ej, mam klucz do piwnicy, mam klucz do piwnicy.
Do piwnicy.
Hmm. Dziwne to jest. Dobrze mam to założone? Stój, bo strzelam!
Jezus Szytrus podarował pięćdziesiąt złotych, zrób drop test czegoś, co masz pod rękę, bo nudno jest kekw.
O nie. Dźwięk
Ty, ty?
Popchnąłem ją, popchnąłem ją.
Jak?
Nie wiem, znowu.
Co, jak ty ją popychasz?
No myszkiem, myszkiem klikam na nią.
Jak
Ej, patrz, i walę ją po, po mordzie.
Dawaj.
To nie jest horror.
Co jest?
Co on robi?
No
Ej! Zmieniła się! Kurwa!
Czekaj!
Telefon ma uczucia? Dobra ty, nie podpuszczasz mnie, bo to jest nowy telefon, wymieniali mi ostatnio na gwarancji. Będę sprzedawał jako lekko używany. Świeszu, czemu moje lewe jądro jest większe niż pozostałe dwa? Wiesz, no, no człowiek nie jest symetryczny. Spytaj się mamy, czy ma piersi równe, lewo z prawą piersią. Nie ma na pewno równych. Człowiek jest, wiesz, wytworem natury. Nie jest idealny.
Dzwonię do Mateusza. Mówię, co tam się dzieje? On mówi, że on na G T A idzie. Ja mówię, a no to w C S a nie pykniesz? Pyknę. O dwudziestej pierwszej trzydzieści wstępnie zagram z wami w Countera. Bo tam wcześniej jakieś tam ma rzeczy G T A. Jest godzina zaraz dwudziesta trzecia, a on chyba dwadzieścia minut temu dopiero G T A odpalił. Także o. Puka!
Spaliłem jakąś lalkę, ale nie wiem.
Spierdalaj.
Może to coś da.
Na... Ej, źle twierdzę!
Tak? I my, żeby uratować, musimy tą lalkę mieć, nie?
Chodź, rozpalamy piec. Ej, nie mogę
Zróbcie klipa, proszę.
Czemu już rzuciłeś?
No właśnie, nie wiem.
Długa leży.
Proszę jeszcze raz, za plecy.
Długa leży.
Proszę do przodu.
Długa leży.
O kurwa.
Jeden na respie był.
Ale
Nie no, oni dopiero teraz flash rzucili, a to po topowy był.
No, nice. Nie zabiłem. Ja się wiesz?
Ja mogę, no bo ja mogę dwudziesta pierwsza trzydzieści, bo mówię, idę tam e, zabić kogoś na, mówię, na piętnaście minut.
Co zrobić?
Zabić kogoś muszę.
Kogo?
Policjanta.
Co? Nie no Mateusz, no.
Agenta specjalnego idę zabić, wchodzę.
Ja dzwonię na policję.
Nie, jak
A bo się tłumaczysz, no jak, co ty mówisz, jakie rzeczy takie?
trzysta, trzysta pięćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt, trzysta dziewięćdziesiąt, czterysta. czterysta dziesięć, czterysta piętnaście, czterysta dwadzieścia pięć, czterysta trzydzieści.
Nice. <laughs> Śmiesznie, że na dachu gościu kampi, co? Co za noob.
Tam jest jeszcze jeden, ty.
No ja leżę tutaj.
Mam jednego, idę po
Jeden w budynku mnie cały czas.
Lusia, wiesz co, bo tak to się nie będziemy bawić. Lucha. Nie, ale nie ściągaj mi tego mikrofonu. Nie, no Lusia, wiesz co, bo gościu biegnie.
Pomagam. Obiegają was.
Skoczy na mnie. Matko, wyszedł jeszcze jeden.
Jednego wam zabiłem.
Do środka gościu wjechał.
Ekipy, ekipy.
Tutaj jest ty, podnosi typa, podnosi go. Na moich oczach. Na moich oczach to robi. Podniesi się. No i dobił mnie.
A, nie chcę o tym gadać. Jebać gie... Nie, tam o tej giełdzie, nie denerwuj mnie. Wszystko, co tylko kupię, to za chwilę się spierdala w dół. Kupiłem, kurwa, C D Projektu akcję, bo premiera zaraz Cyberpunka. Kupiłem o godzinie piętnastej, o siedemnastej, kurwa, info, że przełożona premiera gry. No kurwa mać! No nie, no to się nie da. Sprzedałem o godzinie dziesiątej akcję tego, poszły w górę, kurwa, jak sprzedałem. Ja nie mogę się takich rzeczy czy, tykać, kurwa, randomowych, bo to, bo to jest, jestem pechowcem zwykłym. Jestem zwykłym pechowcem.
Na turnieju Ghostel się wydarzyło to, że na zakończenie turnieju mieliśmy dokładnie tyle samo punktów, co druga drużyna, e, która wygrała. I jak wyłaniali zwycięzcę, bo w przypadku remisu punktowego trzeba jakby wziąć pewne rzeczy pod uwagę. I admini wzięli pod uwagę złe rzeczy, nie te, co były w regulaminie i w efekcie dali zwycięstwo innej drużynie, a nie nam, mimo że nam się to zwycięstwo według regulaminu należało.
Can they be short?
No, short. Coming B again.
Coming B.
I flash you in in the Flash door, flash
Flash, wait, I reload. I I have reload. I have reload.
All blind, all blind, let's jump in. Let's go.
I can flash, I flash.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Boiler one. Three short.
Going back. One more short. Nice.
One more mid, one more mid.
Come on, light. They're not two B.
Nobody B.
Uh.